Dobry, dzień dobry. I na płycie jestem z Maciejem.
Maciejem.
Z Maciejem dzisiaj w planie mamy tak. Tak, pisanki też, ale <laughs> przede wszystkim mamy Stobnicę, a potem na piłę, Bagicz, nad morze i niespodzianka w Borsku. Wesołych świąt. No i tak, oglądajcie. Lajkujcie, subskrybujcie, dzwoneczki i inne pierdoły. No i ten film dla ciebie, Gocha, bo tak samo chciałem spędzać czas, a <laughs> wesołych świąt. Hej!
Jeszcze jedno.
No szybciutko jedno i lecimy, bo już jesteśmy. Przyrodziło troszkę.
Ten defrost, tak? To jest ten defrost.
Tak, to jest defrost po prostu przy użyciu temperatury zewnętrznej a wewnętrznej. Odladzamy samolot śmigłem i słońcem.
Sierra Mike Bravo, wiatr 260 stopni 3 węzły, pas 8, startować zezwalam, kontynuuj na Charlie.
Ale zajebiście. No ryj się cieszy, ryj się cieszy.
No cieszę się bardzo.
<laughs> Ale czad.
500.
500.
Jesteśmy z Maciejem w Pile i za chwilę ładujemy się do fury i lecimy do Bagicza nad morze. Tam też wylądujemy. No i taki dzień. Także...
Bardzo fajne jest zwiedzanie Polski i w ogóle krajobrazu z zupełnie innej perspektywy. Jakby nawet lecąc nad Poznaniem nie miałem świadomości, że lecimy nad Poznaniem. Gdybym nie wiedział, że stamtąd startowaliśmy, no to jest po prostu bajka.
To now, dzień dobry. Z powrotem jesteśmy zapaleni. A i do Bagicza. Parametry są, ciśnienie jest. A zajmiemy 2,1 do startu. Zwalniamy kompressor.
Pompa jest wyłączony, master jest, flapy są, lampy są ok. Startujemy. It is alive, oil pressure is good, temperature is good. Okay.
Bardzo ładnie. Trochę w lewo. Kiedyś na ten Świdwin dolecieli.
No więc my już nad samym morzem, coś tu kameruję, znaczy nagrywam pod słońce, więc nic nie będzie widać, same cienie, ale jesteśmy nad morzem i to udowodnimy, tak.
Ile doleciliśmy? W półtora godziny.
No, półtorej godziny, tak, ale mieliśmy lądowanie w Pile.
Jeszcze z lądowaniem w Pile.
Tak, także to w godzinkę tu można dolecieć z Poznania. Wstajesz?
To generalnie tyle, co przeciągnąć się przez Poznań, nawet nie w godzinach szczytu z jednego miejsca na drugie, nie? To mniej więcej tyle samo jesteś.
To prawda. To do zobaczenia w Borsku, hej!
I startujemy. Sierra Papa Sierra Mike Bravo.
No, witamy ponownie.
Dzień dobry. Po starcie z Bagicza poprosimy o otwarcie planu lotu i w kierunku na Borsk.
Sierra Mike Bravo Gdańsk, koncept przyjąłem jeszcze czasem, otwieramy plan lotu. QNH 10, 11 hektopaskala i zgłoś przed Borskiem piątą minę.
Standby. I backtrackiem Sierra Papa Sierra Mike Alpha.
No dzień dobry, jesteśmy z Maciejem w Borsku, gdzie jest naprawdę europejsko i fajnie, bo dolecieliśmy tu samolotem, a tutaj są miejsca, w których moglibyśmy nocować. Gdybyśmy mieli z kim i po co. Natomiast jest tutaj po prostu bardzo fajnie i pięknie. Zobaczcie, co tu ludzie mają. Tu jest niesamowitka, jak to wygląda. A samolocik tu. Także godzinka z Poznania i są wakacje.
U nas ktoś tutaj?
Tak, dzień dobry pani. A ile jest tych domków tutaj?
Dzień dobry. A my nie wiemy, bo to my...
Wynajmujemy też, tak?
Tak.
Ależ pięknie.
Czy tam to jest sauna?
No, tak.
O, super.
Tak, jest sauna w środku, no.
Czy macie państwo saunę? O!
Sauna.
Jest sucha, także naprawdę fajnie.
Jest. Ojej, ale piękny piesek.
Fajna jest ten, no opcja, nie?
No pięknie tu jest w ogóle.
No. A panowie właśnie takim sprzętem tu.
Na długo państwo? No my sprzętem, państwo też sprzętem. No przecież nieważne jaki sprzęt, ważne, że wakacje.
<laughs> Ale fajne, jak, na ile to jest osób?
Na dwie, na dwie. To jest taki malutki samolocik na dwie osoby.
Na dwie. Aha.
No godzinkę z Poznania tutaj, nie? Się robi to, no może nawet troszeczkę mniej, trzeba było zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Ile kosztuje coś takiego?
Tutaj 1200 zł my płaciliśmy.
Tutaj. A za jak czas?
Na 3 doby.
Na 3 doby.
No.
Czyli po 400 zł. A ile jest tutaj łóżek?
No. Na 4 osoby, spokojnie.
Ue, ale czad.
No.
Przepraszam, ja sobie tak nagrywam, bo ja sobie tak dokumentuję też.
Nie no, spokojnie.
Ja mam na imię Paweł. Ściągnę okulary, bo tak wypada.
Daria.
Cześć, Daria.
<laughs> Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Witam. A jest mój kolega Maciej.
Mhm.
Macie.
Maciej wylicytował lot ze mną.
Cześć.
Maciej wylicytował lot ze mną na Wośpiu.
A?
Mieliśmy latać godzinę nad Poznaniem, ale że jest...
Poniosło was.
Tak, <laughs> poniosło nas.
<laughs>
Byliśmy przed chwilą w Bagiczu nad morzem, także żeśmy to też uwiecznili sobie i słyszeliśmy, że to jest po prostu fajnie, pięknie.
Mhm. Mhm.
No, 400 zł za dobę z własną sauną.
Mhm.
Czad.
Nie widać ludzi.
Super. Naprawdę fajnie.
Jest zupełnie inaczej.
Ale świetna sprawa, naprawdę.
No.
Myśleliśmy, że z tego lotniska, stamtąd ktoś tutaj, że tak powiem, się rozpędza, czy przyleciał, czy odlatuje i dlatego tak wyskoczyliśmy, nie?
Ale to oczywiście my... <laughs>
Mhm.
Lubimy kibiców, także <laughs> można
Tak.
Mogę pokazać w środku, tylko
klaskać. O, super.
O, chętnie.
nie wiem, czy można zobaczyć, czy w salonie siedzi.
<laughs> Może siedzieć w salonie, mąż nam...
Trochę bajzel jest, ale
Sauna.
A, ależ tu jest pięknie.
nie wiem, Piotrek, jak tam jesteś?
Nie.
Ubrany czy nieubrany?
Dzień dobry, cześć, Paweł jestem.
O, zdążysz.
Bo my tak, wiesz, latamy, ale to naprawdę piękne miejsce.
Oni byli przed chwilą nad morzem.
No byliśmy w Bagiczu, tak. Dzień dobry, cześć.
Cześć, Maciej jestem.
Cześć, Piotrek.
Cześć, witajcie.
A chcieliśmy po prostu zobaczyć, jak to wygląda.
No,
A,
Nie, no fajny ten
zapraszamy.
pewnie.
namiot.
To można po schodach wejść, zobaczyć.
Antresolka.
Tam jest u góry sypialnia.
Tak. Dzień dobry.
Sauna interesuje wygląda, tak zobaczcie.
Wow. Naprawdę i pięknie.
No, cieplutko jest, naprawdę.
Tak, i widoczek jest. Ale to super jest.
A byliście już wcześniej w czymś takim? Bo ja o tym sobie ostatnio dużo i
Nie, pierwszy raz.
Pierwszy raz w ogóle
jak? Super?
Wow.
przypadkiem żeśmy trafili.
I tu jest kuchnia jeszcze, tak?
Fajny ten kontakt z naturą, nie?
Tak, tak.
Bo to wszystko można
Tak, tak.
Ale mega.
Wieczorem, ognisko, nie?
Warunki hotelowe w namiocie, no?
No właśnie, glamping, nie? Glamour camping.
Tak.
Super.
Bardzo fajne.
Pięknie. I klimatyzacja jest.
Dziewczyna, rozumiem, u góry śpią pewnie.
Klimatyzacja, jest naprawdę cieplutko.
Z tyłu sauna.
No zobaczcie.
No właśnie ta sauna to już w ogóle jest hit.
To jest w ogóle czad. Dziękujemy w ogóle, że możemy zobaczyć.
No proszę.
To jest...
Jak coś to tak. Jak coś to nagrzana.
O, super. <laughs>
<laughs> No byliśmy nad morzem,
Fajnie.
No właśnie, trzeba było w morzu się, wiesz, wykąpać i
było zimno.
Dużo osób nad morzem?
Mogliśmy?
przylecieć i...
Nie, nie, też tam jeden, albo...
Nie? Tu jeszcze, nie?
Jest łazienka.
Jeden samolocik mały?
Zobaczcie państwo tą łazienkę, nie? No łazienka jest też czad.
No kurczę, jak w hotelu dobrym, nie?
Naprawdę.
Wow. No i sobie tutaj tak.
No, naprawdę.
Wakacje, wakacje.
No święta po prostu.
Czadzik. Super. Jest piechol.
Dziękujemy za pokazanie.
Pieseł piękny.
Jak to znaleźliście?
Nie wiem. Przeskakiwałam przez to ogłoszenie, a patrzę, mówię, a może spróbujemy tutaj, bo jeszcze nie byliśmy, także.
O, opinię miałem super.
No.
W ogóle mega miejsce, nie?
Będzie pizgać, nie? Nie przejmuj się.
Wow.
Tak, leciałeś.
Zajebiste to było. Następna, następna.
Dobra, spoko, nie?
O Boże.
No jak było, panie?
Było najlepiej.
Było długo, nie?
Było super, było długo, no.
<laughs> Było długo. Długo było, ale byłeś tak.
Było długo.
W Pile. W Stobnicy, tam nie lądowaliśmy, ale byli w Pile. W Bagiczu i byłeś w Borsku.
Tak. I poznaliśmy super fajną rodzinkę. Zresztą było nagrane, także myślę, że też się pojawi na vlogu. I pozdrawiamy rodzinkę jakby.
Tak, oczywiście, no jakby kiedyś trafili, to myśmy byli u was.
Oglądaj nas kiedyś.
<laughs> To ją Wielkanoc 2021 roku.
Tak. Spędziliśmy razem Wielkanoc rodzinnie.
Tak, tak, no. <laughs> Cześć, hej.
<laughs> Dziękujemy, hej. Dzięki, Paweł.